Dobry wieczór wszystkim, którzy mnie znają, którzy wiedzą, z kim mają do czynienia. Jedni by powiedzieli, że terrorysta, inni, że kryminalista. Fakt, co było, to było. Skasowaliśmy nowy samochód z salonu. Zostaliśmy ukarani ośmioma tysiącami złotych. Straciliśmy uprawnienia do samochodu. Słuchajcie, minie rok czasu, a może więcej, aż odzyskam prawo jazdy i uprawnienia wszystkie. Może minie rok czasu, albo więcej, aż wyjdę z gotówką na wprost. Może minie sporo czasu, ale jedno sobie zapamiętajcie. Kończę z tym wszystkim i zaczynam nowy rozdział życia. Ja wiem, że połowa z was sobie kręci bekę. Słuchajcie, tyle lat co żyję. Tyle lat co chodzę po tym świecie. Tyle lat co widzę cały ból, cierpienie i krzywdę dziejącą się na ulicy. To teraz sobie zdałem dobrze sprawę, że jak mam liczyć, to tylko liczyć na siebie. Nie na PiS, nie na P O, nie na Konfederację. Polityka to zawsze będą złodzieje, którzy będą się obżerać za nasze pieniądze. Skąd to wiem? Bo pisałem do każdego polityka wiadomość na maila, by odpowiedział i wysłuchał moją prośbę jako zwykłego obywatela Polski. Dlatego wiem, że straciłem zaufanie do wszystkich polityków. W Kolbuszowej moja przykrywka jest spalona. Każdy mnie zna i każdy wie dobrze, kim jestem. W Kolbuszowej mamy za dużo pisiorów, którzy obrabiają mi dupę i gadają różne głupoty na mój temat, tylko żeby spalić mi przykrywkę. Pracy tutaj może nie znajdziemy, ale ja wiem jedno. Nie poddam się. Znacie dobrze moje motto. Co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Mnie trzeba zabić milion razy, żeby dokładnie mnie dobić. I za każdym razem się podnoszę i idę dalej. Ten wypadek samochodowy uświadomił mi wiele rzeczy. Muszę patrzeć optymistycznie na świat. Dlatego apeluję z tego miejsca do wszystkich dziewczyn niepełnoletnich. Po pierwsze, przestańcie udawać, że jesteście ładne i piękne. Przestańcie wrzucać zdjęcia z internetu na wasze profilówki. Jakie nie jesteście gwiazdy. Bo każda dziewczyna, która zmienia swoje dane i fałszuje swoje dane osobowe, jest dziwką i szmatą. I taka jest prawda.
Nie ma co się dziwić, że każda dziewczyna tylko teraz pokazuje cycki i dupę na Facebooku. Po to, żeby facetów poderwać. Albo wypisywać do nich, by kupić od nich, kurwa, zdjęcia nagie. A wezmą sobie pornosa, ściągną i wyślą chłopakom. A wy, chłopaki, debile jedne, kupujecie te zdjęcia i naprawdę wierzycie, że to jej cipa? Przestańcie, kurwa, w to wierzyć. To są normalne pornosy. Wyszukajcie sobie na internecie albo skopiujcie film i wklejcie i znajdziecie danego pornosa. Nie będę ukrywał. W przeszłości raz mnie może skusiło coś takiego. I wiem dobrze, jak zdemaskować taką dziewczynę. Przestańcie, dziewczyny, robić sobie zdjęcia w bieliźnie i wstawiać na Facebooka. Nikogo to nie jara. Nikogo nie jarają małe cycki i dupa. Zacznijcie, dziewczyny, się zachowywać normalnie, jak nasze społeczeństwo. Nie pijcie, nie palcie, nie ćpajcie. Nikomu nie robicie wrażenia tym. Kradniecie rodzicom tylko pieniądze po to, by zaimponować chłopakom, że jesteście bogate. A jesteście w połowie z patologii, gdzie kurwa gwałcą i molestują was. Piją, palą i ćpają. A wy wyróżniacie się. Prawo Marcina co oglądacie, to wiecie, co wam wolno, co wam nie wolno. Połowa z was i tak przekracza swoje granice. I się dziwicie. Dziewczyna jechała B M ką. Rozpierdoliła B M kę. W Krakowie kolejni rozpierdolili się. Brawurowa jazda was doprowadziła do śmierci. I dobrze wam tak. Dlaczego? Dlatego, że się kurwa nie słuchacie. Skoro wam ktoś mówi, że brawurowa jazda doprowadza do śmierci i tańczycie z diabłem na linii, to tak jest. Mi kiedyś powiedziano, że nigdy nie odważę się jechać przez miasto ponad setką na godzinę. Jeździłem do momentu, kiedy doszło do wypadku. Udowodniłem cztery razy samemu Pieku i samemu Bezeldupowi, że się nie boję śmierci. A i tak skończyłem na wypadku. Wiecie dobrze, kim jestem. Wiecie dobrze, co w życiu robiłem. I wszystko testowałem i wiem, do czego doprowadza alkoholizm. Wiem, jakie zdjęcia krążą w necie. Wiem wszystko. A to, że popisujecie się moim zdjęciem i je rozsyłacie, to pokazuje, jakie debile z was są. Zamiast się zająć swoim życiem i pomyśleć o zarobkach, o rodzinie i o tym, by wam się życie układało dobrze, to popisujecie się, że jesteście wielkimi kozakami.
Kto od miecza wojuje, ten od miecza ginie. Zapamiętaj sobie to przysłowie. Nic z tym nie osiągniesz. Nic kompletnie. Jesteś dnem i zerem, jeśli to robisz w internecie. Jak nie masz dziewczyny, to sobie kurwa zainstaluj Tindera. Wejdź sobie kurwa na jakieś portale randkowe i znajdź se dupę. Ja nie muszę mieć dziewczyny żadnej. Mi wystarczy samotność. Kiedyś mi powiedział jeden gościu na ulicy, że wyglądasz, jakbyś miał podpisany pakt z samym szatanem. Chuj wie, może tak jest. A może nie. Nie interesuje mnie to w ogóle. Z kim mam podpisany pakt. Jak zginę, to zginę. I wiem dobrze, kiedy zginę. Więc słuchajcie się uważnie mnie, bo nie będę dwa razy powtarzał. Nie mam zamiaru słuchać waszego pierdolenia. Kiedy będzie audiobiografia trzecia część? Kiedy będzie jakiś rap? Kiedy będzie jakaś muza? <clears throat> Choć mnie gardło napierdala i słabo się czuję, to chcę wam przekazać tą życiową lekcję, żebyście się w końcu ogarnęli. Kończę z TikTokiem. Kończę z YouTube'em. Ale nie w takim sensie, że odinstalowuję. Tylko przez jakiś czas. Wyjdę na zero po zapłaceniu wszystkich długów. Wyjdę na zero po odzyskaniu prawa jazdy. To jedyne, co mi zostanie, to zacząć nowe życie. Nie wiem, ile lat mi jeszcze zostało życia. Może wcześniej czy później pociąg mnie pierdolnie na torach. Bo na takie życie zasługuję. Może wcześniej czy później mnie pies zagryzie, albo jakieś dzikie zwierzę w lesie zajebie. Różne przypadki chodzą po ludziach. Śmierć, gdyby chciała, to już dawno by mnie zajebała. Już dawno by się pożegnał z tym światem. Dlatego się zastanawiam, dlaczego mnie jeszcze nie zajebał. Tyle, co ja zrobiłem. Ja się w ogóle zastanawiam, po co się w ogóle urodziłem. Nie, przepraszam. Jakiś ksiądz by mi powiedział, że Pan Bóg dał ci życiową misję. Chuja prawda. Przestańcie w to gówno wierzyć. Mówiłem wam to tyle razy. Kościół to tylko pedofilia. Znacie dobrze przypadki, gdzie księża molestowały albo się zabawiały z dragami i alkoholem.
Ksiądz jak ma władzę, to jest najniebezpieczniejszą osobą, gorszą od PiSu. I to sobie możecie zapamiętać. Ktoś jak ma pieniądze, to ma władzę absolutną. Może nie budzę grozy w sobie, ale daję wam historię i lekcje z życia. <clears throat> Łatwo się mówi wiele rzeczy. Bardzo łatwo. Ale ciężko takie rzeczy też udowodnić, że się jest z kimś. Więc zapamiętajcie sobie jedno. Czekajcie, wezmę w drugą rękę. Zapamiętajcie sobie jedno. Ja się nigdy nie poddam. Wcześniej czy później opuszczę to miasto i znajdę nowe miasto, w którym się zasiedlę. I zacznę pisać historię życia od zera. To nie jest proste życie. Uwierzcie mi. Wam się wydaje, że wszystko macie, bo mamusia i tatuś zarabiają w chuj duże pieniądze i wam dają. Wasi rodzice są baranami kompletnymi. W wieku osiemnastu lat powinniście dostać kopa w dupę i wypieprzać z chałupy, żeby zarobić sami na chleb. Taka jest prawda. Tylko że dzisiejsze społeczeństwo jest kontrolowane przez Elona Muska i nowoczesną technologię. Przez iPhony. Każdy kurwa musi mieć to gówno z jabłuszkiem, bo ma jabłuszko nadgryzione. Chuja prawda, telefon to telefon. Jeden robi ładniejsze zdjęcia, drugi robi brzydsze. Każdy, kto tworzy telefon, uczy się na błędach, by naprawiać te błędy. Moich błędów się nie da naprawić. Nie naprawię tych błędów, które wykonałem w przeszłości. Dark Web będzie cały czas spamował i promował te wszystkie wyczyny ludzi. <coughs> Słuchajcie, przestańcie zachowywać się jak małe dzieci. Przestańcie udawać, że jesteście kurwa kimś. Masz B M K, masz Audicę, masz gówno jeżdżące po ulicy. Znacie moje zdanie na temat tych marek samochodów. W moim sercu jest tylko Peugeot, Suzuki i Seat. To są trzy samochody, które są niezniszczalne według mnie. To, że ja pracowałem w różnych firmach i różnymi autami jeździłem i że promowałem te auta, to było tylko robione dla prezesa. To nie było robione po to, żeby się chwalić, że to są moje auta. W życiu takimi gównami bym nie jeździł. <clears throat> Albo zaczniesz, człowieku, sam iść do roboty, zarabiać na siebie, albo skończysz jak te kurwa trzynasto-czternastolatki, co się w necie sprzedają. Wyciągniesz fiuta i będziesz walił konia, a ludzie ci będą płacić za to. Człowieku, obudź się. Idź do roboty i zarób kurwa na siebie. Nie mam zamiaru się kurwa poddawać.
Znajdę pracę, wywiążę się z wszystkich długów, odzyskam prawo jazdy, albo szybciej się przywitam z śmiercią. Nieważne, co się stanie, nieważne, co będzie. Ja nie mam zamiaru się poddawać. Chcę wam powiedzieć jasno i wyraźnie. Przestańcie udawać, że jesteście kimś. Bo jak będziecie tylko szpanować na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, na Omis T V, czy chuj wie na jakiej innej platformie, dziewczyny w pierwszej kolejności, które piszą mi wiadomości, czy chcesz kupić zdjęcia mojej cipki lub cycków za dziesięć złotych na początek, a potem sto dwieście złotych? Bo mamusia, tatuś chory? Gówno prawda. W domu masz patologię, kurwa, i nikt cię, kurwa, nie chce utrzymywać. A pracy ci, kurwa, nikt nie da, bo nie skończyłaś szkoły. Taka jest prawda o takich dziewczynach. Lepiej pokazać cipę w internecie, wziąć stówę i jakiś debil będzie se walił konia do niej. Albo se, kurwa, chłopie, znajdziesz dziewczynę, która ci będzie codziennie pokazywać cipę, albo jesteś skończonym gnojem, który kupuje pornosy, kurwa, w internecie. Bo to się robi już pomału żenujące. Ja się zastanawiam, dlaczego administratorzy Facebooka tego nie blokują. To ma być, kurwa, Facebook? Bezpieczna strona internetowa dla wszystkich? Co to za grupy, kurwa, w których wolno już pornosy wrzucać? Albo będziesz dziwkarzem, albo będziesz facetem i zaczniesz pracować na siebie. Nie myśl sobie, że na bitcoinach czy kryptowalutach zarobisz fortunę, bo stracisz. Każdy debil, który inwestuje w kryptowaluty, wzbogaca Muska. Elona Muska. Myśli sobie gościu, że jest cwany, że przyjedzie do Polski, do Auschwitz. Chuja prawda. Gdyby Elon Musk był takim wierzycielem i, pomoc- i osobą pomagającą, to by każdemu Polakowi dał co najmniej po sto tysięcy na łeb. Taki jest bogaty i się chwali. Jest złodziejem wykorzystującym pieniądze. Słuchajcie, ten film ma iść do wszystkich. Ja wiem, że połowa z was se będzie bekę ze mnie kręcić, ale mam na to wyjebane.
Mam wyjebane, co o mnie sądzicie, jak mnie komentujecie i jak mnie krytykujecie. Nie ocenia się książki po okładce. Najpierw tą książkę trzeba przeczytać, czyli trzeba mnie poznać, a dopiero potem można oceniać. Nie macie pojęcia, jakich ja mam zdolności. Nie wiecie o mnie kompletnie nic. Wiecie tylko coś o mnie, o plotkach i fałszywych informacjach przekazywanej głuchym telefonem od osoby do osoby. Nie znacie mnie osobiście. Tylko ci, co mnie osobiście znają, wiedzą, jakim jestem. Nie wierzcie plotkom. Jeszcze kurwa ten diabeł we mnie się nie obudził i nie chcecie, żeby się obudził. Nie chcecie poznać go na żywo. Uwierzcie mi, życie nie jest proste. Życie kopie jak skurwysyn. Wiecie dobrze, jaką mam przeszłość z pierwszej części autobiografii. Wiecie dobrze, przez co przechodziłem. <clears throat> Może to jest właśnie moja kara Boża, że nie mogę mieć nigdy związku normalnego? Może to jest kara Boża, że mam cierpieć rok czasu bez prawa jazdy? Ja już nie wierzę, kurwa, ani w Boga, ani w diabła. Przestałem w to wierzyć. Po co mam wierzyć w coś, co jest zapisane w książce, kurwa, sprzedawanej w księgarni? W magię mi nie wolno wierzyć, a mam wierzyć w człowieka, który łaził po wodzie i zamienił wodę w wino. <laughs> Chuja prawda. <coughs> Gdyby... <coughs> Chcecie, kurwa, wino? Pójdźcie se do studni, wlejcie se amarenę, dolejcie spiritusu i wyciągniecie wino. Chcecie coś rozmnożyć? Wsadźcie do plecaka, pójdźcie na pustynię i powiedzcie, że jesteście Jezusem i rozmnażacie żarcie, wyciągając z plecaka kilkadziesiąt puszek sardynek i mówiąc, że to są ryby. Chcecie chodzić po wodzie? Zamontujcie sobie szkła hartowane w wodzie i będziecie chodzić po niej. <clears throat> To jest tylko pieprzenie. Ktoś napisał w księgarni Biblię, wydrukował ją, sprzedał za pieniądze i wszyscy nagle w to wierzą. Ja pierdzielę. W jednorożce wierzyć nie wolno, w magię wierzyć nie wolno. <clears throat> Wampirów i wilkołaków wierzyć nie można, a mamy wierzyć, kurwa, w brednie napisane w książce.
Ja się zastanawiam, do czego ten świat zmierza. Czy ma być to pranie mózgu i mamy żyć na zasadach państwa? Czy się w końcu ogarniemy Polacy i będziemy żyć swoim życiem? Mówiłem wam, jestem jedyną osobą, która ma wyjebane na wszystko. Idę do celu swoim życiem. Albo mnie zamkną, albo zabiją, albo zahibernują. I ja mam na to wyjebane, co się ze mną stanie. Ja wiem, że tak jak mi śmierć zagra, tak gram. I nie boję się, uwierzcie mi, że nie bałbym się stanąć oko w oko ze śmiercią. Wcześniej czy później każdego po... Każdego, przy, po każdego przyjdzie pan z kosą według was. Ale ja wiem, że ona wygląda całkowicie inaczej. Miałem kiedyś sen, w którym spotkałem śmierć. I wiem bardzo dobrze, jak wygląda. Ale nie mogę wam powiedzieć, jak wygląda, bo obiecałem jej to w śnie, że nie zdradzę jej prawdziwej tożsamości. A kto wie, a może ja jestem opętany przez kogoś. <coughs> Nie wierzcie we wszystko, co mówię, bo jestem chory. Ale zapamiętajcie sobie jedno. Nie boję się niczego i nikogo. Na TikToku mamy Buddę, który się chwali, że jest miliarderem. Kurwa, gościu w bitcoiny przejebał połowę pieniędzy zarobionych od fanów. Nagrał parę teledysków, rapować kurwa nie umie i się chwali, że jest kurwa kimś. A żeby się wyjebał któregoś dnia tym huraganem. Kogo my tam mamy? Z TikToka dwudziestojednolatek, który kurwa do Tajlandii wyjechał i zaczął kurwa żyć jak miliarder. Zapewne kurwa jakimś producentom robi kurwa loda i dają mu pieniądze za to. Nikt za darmo nie dostaje grubych tysięcy. Tak samo jak każda dziewczyna chce mieć wysokie stanowisko w biurze, to idzie do łóżka z prezesem, po to, żeby jak najwyżej się wybić. Dzisiaj każdy człowiek za pieniądze zrobi wszystko. Dosłownie wszystko. I możecie sobie to zapamiętać. Nie spocznę, póki żyję. Będę krytykował wszystko, co się dzieje w Polsce i wszędzie. Nie mam zamiaru zamknąć jadaczki i mówić, że się nic nie dzieje. Mam zamiar każdą osobę krytykować. Każdego polityka. Jest wolność słowa. Nie mogę ich jakoś yy, publicznie wyzywać, ale mogę wspomnieć nazwę partii. Mogę wspomnieć daną osobę, tylko nie mogę go po prostu jakoś powyzywać za bardzo.
<clears throat> Więc moja historia i moja lekcja dla was jest bardzo prosta. Ogarnijcie się. Nie bierzcie przykład z tiktokerów, z youtuberów, bo są chujami i złodziejami. Każdy, kto robi live'a, on zarabia na was. On tylko czeka, aż wyślecie mu jakiś prezent, a on to finalizuje i w necie sprzedaje dwa razy drożej. Dzisiaj za pomocą sztucznej inteligencji można dosłownie wszystko zrobić. Więc najpierw se zobaczcie, jak to się robi. Potem zobaczcie, ile dana osoba dostaje i jak to generuje, żeby zarobić na tym. Nie bawcie się w inwestycje, nie bawcie się w piramidki. Sebastian mówił dobrze, to nic do dobrego nie prowadzi. Więc możecie sobie to zapamiętać bardzo dobrze. Mam zamiar walczyć cały czas z prawdą i się nigdy nie poddam. I tak jak wam mówię, nie wierzcie we wszystko, co wam gadają. Mamy dwudziesty pierwszy wiek. Musimy żyć swoim czasem i musimy iść do przodu. Więc musimy robić wszystko, co tak naprawdę my chcemy. Bo to my jesteśmy młodym pokoleniem. Na tym materiale zakończymy, bo ustawiłem sobie timer, żeby w dwadzieścia pięć minut się wyrobić. Słuchajcie, przyjdą jeszcze kolejne lekcje na YouTube'a. Przyjdą kolejne lekcje, w którym wam będę dalej tłumaczył, co robicie źle. Będę dalej was komentował, cisnął, pierdolił, krytykował. <clears throat> Aż się w końcu ogarniecie i nauczycie się na swoich błędach. Nie mam zamiaru patrzeć, jak to społeczeństwo się rozpierdala. Chcę, by wróciły te stare, dobre czasy. I albo zacznę to komentować, się przyłączą do mnie youtuberzy i tiktokerzy, albo, albo nic. Bo w sumie nic innego zrobić nie mogę. Tylko wolnością słowa mogę wam przemówić. Przecież nie przyjdę do każdego do domu, nie przypierdolę wam patelnią, żebyście się otrząśli. Więc wiecie dobrze, co macie robić.